Po wyjściu z kryjówki dostałem y, na mapie jakiś wyścig do przejechania, także sprawdźmy, co to w ogóle jest, y, czy da się to jakoś normalnie przejechać, czy no co tam się dzieje w ogóle, czy to jest jakiś specjalny wyścig, bo to nie jest na pewno wyścig z Razorem już, y, czy to jest właśnie ta liga wyścigowa, te dodatkowe pięć procent. Y, policje są niedaleko, także musimy jak najszybciej się ich, y, no, nie dostać do nich, mam nadzieję, że się żadna nie zrespi przed nami. No i na kanale zostaną zapowiedziane streamy, na których będziemy przechodzić oczywiście Razora innymi autami. Także wjedźmy tutaj i zobaczmy, co to za wyzwanie. Lap Knockout, Most Wanted Race League. Mamy dwieście pięćdziesiąt kasy, dystans siedemnaście kilometrów i pięć okrążeń. Zobaczmy, kto tu się znajduje. Witam was w lidze nocnych wyścigów w Most Wanted. Jak widzicie, zaczynamy specyficznie, ponieważ w nocy z P L A K Graphics, czyli z taką nową paczką graficzną, która no w tej wersji, którą ja posiadam, jest nawet płatna. Jest to modyfikacja do Most Wanted, w której no na przykład <laughs> możemy sprawić, że gra będzie wyglądała tak jak w ten sposób, ale od razu wam mówię, że tak, te B M-ki, które jeżdżą jako jakieś szkielety tutaj, to nie powinny tak wyglądać niestety. E, nie wiem, dlaczego tak się stało, najprawdopodobniej modząc sobie Most Wanted coś się zepsuło, chociaż nawet w reworku normalnie, kiedy odpaliłem bez plaka Most Wanted, to już to się działo. E, więc najprawdopodobniej coś się zglitchowało i dlatego te B M-ki tak wyglądają, a wiecie też, e, no tutaj różne są kombinacje przeze mnie stosowane, nie wygląda gra tak, jak Wiki ją ustawiła, tylko jeszcze jest reshade i w ogóle, więc z tego też powodu może być tak, e, u, u, było blisko, że po prostu, e, no co, że, że autka mi się zgliczowały, no nie? Natomiast w plaku grę możemy mieć w nocy, to znaczy w grze jest dynamiczny y, tryb dnia i nocy, czego wcześniej w Most Wanted nie mieliśmy, a teraz wygląda bardzo, choć futurystycznie, to e, mega dobrze, to znaczy no mi się podoba to, jak wygląda w tej chwili Most Wanted i w Most Wanted Race League mamy też więcej niż jeden wyścig na pewno, to znaczy w tym momencie mm, no jedziemy sobie jakiś tam wyścig, w którym mamy wszystkie B M ki M trzy, ale wiem, że inne również są. Jak widzicie, gra wygląda teraz spektakularnie jak na swoje możliwości poprzednie, to znaczy gra nie wygląda tak jak typowy Most Wanted, tylko prezentuje się o wiele ciekawiej, ma zróżnicowane światło, też mam pobrany Vanilla Visuals Plus, czy tam Vanilla Plus Visuals, taki mod, który sprawia, że gra ma troszkę inną szatę kolorystyczną, to znaczy barwy inne dominują w grze, co zresztą widać. No i Plak tutaj sprawił, że mamy grę w nocy. Dajcie znać, czy chcecie jakiś film konkretnie o Plaku, ponieważ dostałem te modyfikacje od twórcy, żeby wam właśnie zaprezentować. No i przy okazji przejść sobie Most Wanted, Most Wanted Race League. Czasami się będę zwieszał dzisiaj.
No i ten wyścig tutaj ma pięć okrążeń, więc na pewno całych pięciu nie będziemy oglądać, bo będzie to nudne. Pojechałem akurat dobrze tym razem, w ogóle w grze jest bardzo ciemno i wydaje mi się, że jest tu kilka rzeczy do dopracowania, to znaczy ja bym zmienił na przykład światła. Pisałem do Wiki właśnie w sprawie tych aut szkieletów, ponieważ ja to miałem wam wrzucić już dzień czy dwa po przejściu Most Wanted, ale no niestety się to nie udało, ponieważ no miałem różne rzeczy na głowie, miałem dużo spraw i stwierdziłem, że ten odcinek może zaczekać, z racji, że teraz będą troszkę większe przerwy na kanale i zobaczcie, że jedno uderzenie w trafika sprawiło, że następne auto, czyli G T R K M trzy, już jest bardzo blisko nas. No nie możemy sobie pozwolić na żadne tutaj większe błędy. Ten mod też nie jest jakiś idealny, ale miałem w ogóle problemy, żeby z nim sobie pograć, ponieważ działy mi się różne glicze, nie glicze, no modyfikowanie sobie podwójne, ogólnie modyfikacje Most Wanted dają spore ryzyko. Pojedziemy sobie teraz lewą, chociaż lewą jest wolniej. A może niekoniecznie wolniej, no mi się wydaje, że jest wolniej, chociaż to może być zgubne. Więc modyfikowanie Most Wanted i nakładanie na siebie dwóch modów, czyli, jak, czyli reworka, który jest modem um, odnośnie i wersji zawartości gry, e, i właśnie zawartości, nie wersji, i zawartości gry, e, połączenia różnych jej aspektów i takiego właśnie plaka, który dodaje nam zróżnicowanie graficzne. E, Oprócz jeszcze no, grafiki z reworka, która jest zmieniona, plus jakiś tam reshade, który jest wyłączony, teraz już go tutaj nie ma. No ale wiadomo, że ta modyfikacja może sprawić, że gra będzie wyglądała... Ej, robi się dzień, dobra. Że gra będzie troszkę, no, inaczej pracowała, że będą jakieś błędy. Jak widzicie teraz powoli y, tutaj gas gasić będą się lampy i powoli wchodzimy sobie w dzień. Mamy poranek, o, no i lampy już zgasły. Także teraz witam was o poranku w Most Wanted na plaku i wydawało mi się, że nie pokażę wszystkich okrążeń, ale właściwie no to jak gra się cały czas zmienia, to dobrze będzie to wam tutaj prezentować. Ogólnie to jestem tak, cały spalony na twarzy po Altrace'ie, z którego też materiał dostaniecie na kanale jakiś. O, tutaj te bramki nas zatrzymały. Poza tym, no to yy, mam mnóstwo, mnóstwo na głowie, ale stwierdziłem, że nie możecie czekać, nie możecie cały czas być bez odcinków, live'ów ostatnio nie ma, więc coś trzeba wam powrzucać, nie? Z tego też powodu nocne wyścigi, mam nadzieję, że jakieś fajne zdjęcie się znajdzie i w ogóle Most Wanted Race League zaczyna się tutaj, ale wydaje mi się, że trwa ona dłużej, czyli może dzisiaj będzie kilka wyścigów na filmie. No, mam nadzieję, że cały Race League nie trwa tam, nie wiem, piętnaście odcinków i nie będę musiał tego dzielić, no bo wiadomo, że was to już by znudziło. Jeździ sobie B M-ką wyścigi i tyle, ale zobaczymy, co się pojawi na mapie, czy co się pojawi po przejściu tego. No i w ogóle film, który jest wprowadzający do tego, co miałem powiedzieć na początku i zapomniałem, no to film wprowadzający wydaje, wygląda jak film, który w ogóle był gdzieś ukryty w plikach, bo to nie jest mm, film montowany przez Wiki, a przynajmniej tak mi się wydaje. Wygląda jak film zmontowany dawno temu i gdzieś ukryty między plikami, dlatego też, że jest w specyficzny sposób, wyglądają jakby ramki tych, no, tych materiałów, że te takie, taka kreseczka na przykład pomiędzy filmami, ło, ale tu dostał. E, Dobra, trzeba zredukować i mnie tu gonią, jest bardzo blisko, to jest ogólnie lap knockout, dlatego jest pięć okrążeń. Więc te, te nawet ta kreseczka między filmami, jak są podziel-, jak jest podzielony ekran, to widać, że jest taka lekko rozmazana właśnie, że jest skalowana. No to nie wygląda na pewno jak robione teraz, tylko coś, co było gdzieś w plikach, po co było, w sumie to nie wiem. Tutaj widzicie, że trzeba uważać, żeby nie wylecieć. Światła. Mi się światła średnio podobają w tej wersji, to znaczy mogłyby świecić mocniej, ale może to właśnie ma wyglądać bardziej rzeczywiście, nie wiem, trzeba by pogadać z Ozdewerem, który jest tutaj twórcą moda. No i mamy deszczycho, zobaczcie, co się dzieje, jak wygląda gra, kiedy deszcz w niej popada. No tutaj akurat wydaje mi się, zobaczcie w ogóle jak na aucie deszcz, no to jest... A, nie chciałem tego zrobić. Jak na aucie krople deszczu są widoczne. To jest dla mnie, no, kolosalna różnica względem tego, co było w normalnej grze, bo na pewno tak to nie wyglądało, a teraz mamy normalnie refleksy na samochodzie, krople deszczu spływające po tylnej klapie. Yy, no ja jestem w niesamowitym szoku i za każdym razem, kiedy sobie w to tam gdzieś yy, krótko pogrywałem, swoją drogą długo ten deszcz popadał, co? Ym, ale za każdym razem, kiedy sobie krótko w to pogrywałem, to miałem no niesamowite zaskoczenie, jak ta gra może dobrze wyglądać mimo swojego wieku, ponieważ Most Wanted, no jest już pełnoletni, prawda? Oho! Wiedziałem, że tak się może to skończyć, że uderzę w coś i dostaną boosta. No i to jest właśnie to, że w tym Most Wanted Race League wcale nie będzie tak łatwo, żeby to wygrać, bo jak już nas wyprzedzi taka B M K i za bardzo do przodu się wyniesie, no to może być trudno. A to jest ta Nürburgring, nie? To jest ta Nürburgringowa wersja M trzy G T R. Co ty zwariowałaś? Będziesz mnie spychać? W tym malowaniu właśnie takim M-kowym. I już widzicie, że powoli robi się znowu wieczór, także tutaj chyba, no tak, no bo chociaż nie, no w sumie dobra, coś tu świeci, ale nie wiem, czy to robi się wieczór, czy to jest jakieś takie popołudnie. W każdym razie ten tryb dnia i nocy, z racji na to, że w Most Wanted działa to w różny sposób, no to działa też tak, że szybko dość to mija, nie? Czyli na przykład jedziemy sobie taki wyścig, on trwa kilka minut, a w ciągu kilku minut zmienia się diametralnie pora. No i też ogólnie graficznie tutaj obciąża to dość mocno mój komputer, co zauważam, to znaczy, że... A, no, powinienem zmienić bieg. Co znaczy, że no, zdarza się, że są spadki F P S-ów i no niestety jest to spowodowane tym właśnie, że mam dużą ilość modów teraz w grze, no a silnik graficzny nie jest przystosowany do takich częstych zmian i takich, takiej ilości tutaj modyfikacji. Dawaj B M eczka, jedziesz. Dobra, widzę, że te B M eczki w, w tle, które tam nas... Oj, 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 które nas gonią i to było coś złego. To może sprawić, że zaraz zostaniemy wyprzedzeni. Każde zderzenie tutaj daje nam bardzo dużo em, minusów, e, więc tak, o, teraz zrobiło się znowu tak pochmurno i mamy takie popołudnie, powiedziałbym, trochę dramatyczne. Wygląda jak, jak bardzo smutna sceneria Most Wantedowa. To znaczy, nie wiem, wygląda jakby, jakbyśmy przegrali z Razorem, nie? I teraz jest nam smutno, zaraz znowu będzie padać, a przynajmniej tak, tak wyglądają chmury, a wcześniej padało... No, a i te trafiki dostają po dupie. Wcześniej padało Z innego powodu. Nagadałem się strasznie i mamy ostatnie okrążenie, na którym może nas jeszcze wyprzedzić M trzy, także dobra, jak mamy ostatnie, to już będę mówił dalej. Postaramy się to ładnie przejechać, ale widzę, że tutaj mamy duże szanse, że to nam się nie powiedzie. Zobaczcie, jak na mapce do nas, o kurde, przybliża się w tempie zatrważającym, zatrważającym, tak, to jest dobre słowo na to, co chciałem powiedzieć, ale mamy dużo trafików, więc może B M czka się gdzieś zawiesi, jest tuż za nami. O, teraz ciekawe, bo robi się takie, taki wieczór się robi, o, to mi się podoba, zobaczcie, zachód słońca mamy, chyba. Yy... No te pogody, patrzcie, to jest idealny wyścig, żeby pokazać wszystkie e, scenerie możliwe w tym modzie, nie? Wszystkie scenerie e, pory dnia, e, no i nocy oczywiście, bo całą noc sobie przejechaliśmy na wyścigu, tak mi się wydaje, czyli noc trwa dwie minuty, no nie wiem. E, jakby nie da się, wydaje mi się, zmienić e, długości pór e, dnia i nocy jakby w Most Wanted, czyli taka jak jest ustawiona, taka będzie pod koniec. E, da się, myślę, jedynie zmodyfikować ich wygląd. Um, oj, oj, oj. Ale było blisko, a zrzucę mu tego pączka na wszelki wypadek, bo może się tak stać, że jeszcze coś mnie tutaj zwiesi. On tam się gdzieś zwiesza jeszcze na mapce, ale wydaje mi się, że ten pączek może mi troszeczkę ułatwić to, to, to wyzwanie. Że chociaż z drugiej strony, jak go gra wybustuje po tym pączku, no właśnie, tak też myślałem, to, to może to wyglądać różnie. Także postarajmy się to wygrać i dojechać chyba już nocą. Zobaczymy, mamy trójeczkę. Wchodzimy na obroty, chyba najlepszy wjazd w ten zakręt y, przez cały odcinek do tej pory. No i jak wam się w ogóle podoba ta gra wizualnie? Co sądzicie o tym y, w plaku właśnie? Czy, czy to ona wygląda dobrze, czy lepiej niż Rework, czy gorzej, czy chcielibyście ją przetestować? Y, czy jeśli ten, ta modyfikacja działałaby dobrze i jeśli miałaby dużo y, ciekawych tutaj rozwiązań, to czy kupilibyście ją za jakąś tam niewielką cenę, bo to, to jest jakieś naprawdę tam, no nie wiem, parę złotych, nie? Za tego moda. I tym też sposobem kończymy sobie pierwszy wyścig Most Wanted Race League. Zdobyliśmy dwieście pięćdziesiąt kafli, dziesięć minut jechaliśmy i kontynuujemy. Dobra, mamy pierwszy poziom ścigania, ja sobie pozmieniałem kolor auta i pojawiły się na mapie trzy nowe wyścigi. Nie, tutaj chciałem wejść tylko na mapkę. Ło, nie trzy! Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście wyścigów. O kurczę, no to co jest najbliżej? Najbliżej jest tutaj Speed Trap. Mm, tu mamy draga, to pojedziemy sobie na drag może i zobaczymy, co tam się dzieje. G P S-ik działa. Co ciekawe, wyścig drag znajduje się na stadionie, także ciekawe, jak to będzie wyglądało. Znaczy, no ciekawe, bardzo ciekawe. Mimo wszystko nie odbywa się on na stadionie. No i mamy tylko pięć pięćset, także zobaczmy, jak to będzie wyglądało. I czy znowu jakieś glitche, bugi? E, proszę bardzo, przeciwnicy to Korwetka C sześć, Clio V sześć i Mustang. Zobaczymy, czy w ogóle damy z nimi radę. Obstawiam, że może być trudno.
Ruszyliśmy sobie bardzo szybko i na razie nie wydaje się, jakoby to była dla nas duża... No, jakby, jakby nam miało to sprawić dużo tutaj wyzwania. O kurde, ale fajny drag. Podoba mi się, jak to, jak to działa, no korwetka jest najszybsza. Nie mamy tutaj trafików, także ten drag przejdzie nam dość łatwo. Ktoś tam nas goni i jest to chyba Clio, tak? To było... Wydaje mi się, że to Clio nas doganiało, ale na szczęście się udało. I najbliżej tutaj znajduje się następny wyścig, a zrzucimy Ponczula. Jakim jest... Proszę bardzo, brameczki. A czyżby to były brameczki niesamotne? No, też sprawdzimy, mamy dużo, o, maximum cop probability. Jaki wielki drag po całej mapie, o cholera. To nie wiem, czy teraz chcę to robić, trzydzieści dwa kilometry. To, to może nie teraz, może na koniec, bo to w ogóle, no chyba jednak nie. To co my tu mamy jeszcze po drodze jakoś niedaleko? E, tu mamy dalej Speed Trap, kolejny drag. A to zróbmy sobie kolejnego draga, to może być ciekawe. Znowu ta sama trasa? A, nie, w drugą stronę, no dobra. No to tym razem mam nadzieję, że będzie nam nie tak trudno. R X osiem, co my tu mamy? E, jakiegoś, jakiś Evo i jakiegoś... E, Caymana? Proszę bardzo. Znowu mamy dość dużą przewagę, mimo tego, że ta B M K wcale taka szybka nie jest, nie? Ta B M K nie może zostać w ogóle ulepszona tutaj w karierze. To trzeba wziąć pod uwagę. Jedziemy sobie trochę zewnętrzną, wtedy będzie... O, jak to fajnie wygląda w tę noc. Tak osobiście... O, coś mnie goni, coś mnie goni, ale chyba mnie nie wyprzedzi, chociaż... Patrzcie jak blisko, patrzcie jak blisko i to było Evo, ale było tuż za mną, wow. No i trzysta trzydzieści jeden na godzinę udało mi się osiągnąć. Lecimy sobie na mapę, patrzymy dalej na wyścigi dostępne. I tu mamy Speed Trap, tu mamy jakiś sprincik, cztery i dwa kilometra, to nawet niedużo, mógłbym tam się przejechać.
Patrol East, be advised. A reckless driver has just been reported southbound on Bayshore Boulevard. Can I get someone to start up that way, please? Uh, we are trying to call the complainant back for a description. Stand by.
I jesteśmy przy sprinciku, który ma dziewięć kilometrów, także zacznijmy. No i wydaje mi się, że to będzie ostatni wyścig na dzisiaj, bo nie ma co za dużo wam tutaj dawać. Co mamy? Elisa, mamy R X siedem i mamy e, McLarena, Mercedesa, S L R-a. Dobra, ogólnie z tego co wiem, to w niektórych z tych wyścigów dałoby się nawet auto zniszczyć, ale prezentacja graficzna, którą teraz widzicie, myślę, że wam urozmaici ten e, wyścig ogólnie. No M trzy wcale taka szybka nie jest, więc to, że my ją jedzie, nią jedziemy, to nie daje nam przewagi, bo ona, znaczy jest szybka, ale no jest oporna, bardzo dobrze się trzyma drogi, ale znowu skręca średnio, e, także nasze auta z kariery tutaj mogłyby nawet czasami bardziej sobie poradzić i te właśnie oświetlone tutaj pachołki wyglądają niesamowicie dobrze w tej wersji, niespotykanie jak na modyfikację do Most Wanted. Tym samym jest mi bardzo miło wam, że mogę wam to pokazać jako no pierwszy Polak tak naprawdę, no i jeden z pierwszych na YouTubie. Co więcej, wyścig na pewno będzie ciekawy, tylko że znowuż B M ką się no wcale nie idzie tak super, mówię wam. B M K jest fajna jako takie przypomnienie, jako takie... O, światło się świecą jak trzeba, jako taki, no nie wiem, powiedzmy... Wow, jak rozświetlone tutaj miasto, ciekawe. Jako ciekawostka się B M K przydaje, ale do wyścigów gdzieś wolałbym może Corvette C sześć R, ona by tutaj dawała sobie radę bez zająknięcia. I gdy, gdy uderzymy w cokolwiek, to jakby graficy dostaje w tych wyścigach dość mocnego boosta. Ej, jak wyglądają te tutaj rozświetlone budynki, to jestem w szoku. Wygląda to tak, jakby kiedy wchodzi noc, to podmieniała się tekstura całkowicie. Albo no, jakaś mechanika jest tam stosowana, której ja po prostu jeszcze nie znam, bo na pewno to nie są normalne tekstury. I mm, czy to powinno tak na czerwono świecić, to trochę wygląda, jakby gra odbijała światło, wiecie, zachodu słońca czy coś w tym stylu. Natomiast no niekoniecznie, taka jest też prezentacja tutaj graficzna e, po kilku zmianach i tak to musi wyglądać. Dobra, jest grubo, jest bardzo grubo. No trochę to też prezentuje się jak taka futurystyczna wizja Most Wanted, to znaczy taki trochę cyberpunk może, czyli troszeczkę efektów graficznych takich mocno kontrastu- kontrastujących ze sobą, a troszkę takich typowo wyglądających jak stary, zniszczony świat. I tym samym podjeżdżamy sobie do końca wyścigu i no wygrywamy oczywiście kolejny z nich. A ja, <coughs> a ja już dość długo do was mówię.
Patrol members be advised, receiving numerous reports of attempted suspect heading north on Lenox Road.
E, zatkało mnie, jedziemy na policję, oddamy się w ich ręce, bo mam dosyć już tego
Units to attend.
No nie, ja nie chciałem, żeby ona mnie goniła, ale ona ode mnie ucieka, także ja na komisariacie się schowam, dobra.
Suspect is in a silver B M W.
To ty mnie nie goń, a ja się schowam na komisariacie, dobra? Ja sobie ucieknę, no nie, i już jakby jest, jestem tutaj, ja zostanę. E, I z tą oto scenką może was zostawię, ale nie no, będę jechał, bo jak za mało będzie się zmieniało, to waszą uwagę stracę. Jeśli chcecie więcej odcinków, na przykład z Plaka, zoba- o, o, blokada, zobaczcie, jak to będzie wyglądało, jakieś tam, nie wiem, kolejne wyścigi z Most Wanted Racing League e, i tego typu rzeczy, dajcie znać oczywiście, bo mi się to bardzo dobrze nagrywa. E, tylko ta liga, no, jest trochę nudna, bo tam się nic nie dzieje, po prostu jeździmy wyścigi i, i tyle. E, natomiast, no, nie wiem, może na live sobie przejdziemy Most Wanted Racing League, dajcie znać, zrobimy sobie takiego live'a z Plaka i z Most Wanted właśnie em, tej ligi wyścigowej, oho. No, a tak poza tym to skończyliśmy pościg i jeszcze na koniec wejdziemy sobie do kryjówki, bo ona też wygląda w środku nieco inaczej, jak widzicie w tym momencie na aucie są trochę inne refleksy, jak wejdziemy sobie w Car Select też wygląda to troszkę inaczej, a nawet do głównego menu, które, czy tam menu? Menu, no tutaj właśnie wyjdziemy i tym samym dziękuję za oglądanie, dzięki za łapki w górę, komentarze, no i widzimy się w następnym. Cześć!